Lewica poparła w Sejmie zmianę do ustawy o samorządzie, która dotyczy oddolnego powoływania rad seniorów. Z taką inicjatywą od teraz będą mogli wyjść obywatele, a wystarczy zebrać wymaganą liczbę głosów pod wnioskiem o jej powołanie.
To pomysł dobry, dlatego że rady seniorów już funkcjonują głównie w gminach. Blisko 350 takich rad seniorów funkcjonuje i to są przemyślenia wynikające z oceny ich funkcjonowania. Po pierwsze, wzmacnia się ich obsługę administracyjną, bo do tej pory właściwie część z nich miała własne siedziby przekazane przez gminy, inna część nie miała. Czyli mówi się wyraźnie, że obsługę administracyjną i techniczną a to obowiązek gminy. Po drugie, wtedy kiedy aktywni seniorzy uczestniczą w jakimś życiu wspólnotowym tych rad seniorów na szczeblu wojewódzkim czy ogólnopolskim, będą mieli prawo do zwrotu kosztów podróży, ale ten zwrot kosztów podróży będzie określony w statucie Rady Seniorów, którą przyjmuje samorząd gminny. I po trzecie, jeśli chodzi o powiat i województwo, to po raz pierwszy stwarza się taka możliwość udziału w tych powoływania tych rad seniorów, zarówno z inicjatywy obywateli, jak i z inicjatywy samych rad.
Zmiany przewidują możliwość powołania rad seniorów w samorządach gminnych, w samorządach powiatowych i w samorządach wojewódzkich. I teraz jest wymagana odpowiednia kwalifikowana ilość głosów, które będą za taką inicjatywą, żeby powołać gminną, powiatową czy wojewódzką Radę Seniorów. I tak w gminach do 20 tysięcy mieszkańców takich podpisów czy takich głosów należy zebrać co najmniej 50. W gminach powyżej 20 tysięcy mieszkańców takich głosów powinno być zebranych co najmniej 100. Tutaj na przykładzie powiatu gnieźnieńskiego taką jedyną gminą, której liczba mieszkańców wynosi ponad 20 tysięcy, jest to gmina miejska Gniezno. Tutaj w naszej akurat gminie miejskiej Gminną Radę Seniorów już mamy, co nie zmienia faktu, że w kolejnych kadencjach ta rada może być powoływana z inicjatywy mieszkańców. W powiatach, w których liczba mieszkańców wynosi do 100 tysięcy mieszkańców, taka kwalifikowana większość to jest 150 podpisów osób liczących co najmniej 60 lat, a w powiatach powyżej 100 tysięcy mieszkańców tych osób wymaganych jest 250. I przypomnę, że nasz powiat, powiat gnieźnieński, liczy ponad 145 tysięcy mieszkańców, więc taka kwalifikowana większość będzie to 250 głosów. I odpowiednie województwa. W województwach do liczby mieszkańców do 2 milionów Ta wymagana liczba podpisów to jest 500 podpisów, powyżej 2 milionów to jest 800 podpisów. I znowu przypomnę, województwo wielkopolskie liczy ponad 3,5 miliona mieszkańców, więc z taką inicjatywą może wystąpić co najmniej 800 mieszkańców województwa wielkopolskiego, którzy ukończyli 60. rok życia.
Warto przypomnieć przy okazji, jakie kompetencje może posiadać Rada Seniorów.
Rada Seniorów to organ opiniodawczo-doradczy dla władz samorządowych, więc może proponować określone rozwiązania w formie podjętych uchwał, stanowisk, przekazywać je do wójta, burmistrza, w tym momencie zarządu powiatu i zarządu województwa, też przygotowywać własne propozycje konkretnych projektów uchwał, przekazując to samorządowi. W szczególności to ma dotyczyć obszarów, które dotyczy seniorów, ale więc warunków życia, udziału w kulturze, w wypoczynku, ale też w opiece zdrowotnej.
Przepisy w życie wejdą zapewne za rok po wyborach samorządowych, gdyż kadencja Rady Seniorów jest wygaszana po upływie obecnej kadencji samorządu urzędującego.
Warunkiem jest udział w akcjach ratowniczych przynajmniej.